Bo my kupujemy, a niektórzy biorą.
Witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj zobaczycie, jak wygląda sezon skupu kukurydzy. Będzie się działo. Aktualnie jestem w firmie czej-dag w oddziale Osięciny, ale na chwilę przenieśmy się do Boniewa, gdzie również skupowana jest kukurydza. Później wrócimy tutaj i zobaczycie, jak ta kukurydza pakowana jest w rękawy.
Nie, to nie kręć, bo kurde nie wiedziałem, bym garnitur założył, a tak to, wiesz, taki nieuczesany, cholera.
Dobra, to jest, wiesz.
Trzeci układ hydrauliczny. Nie mieszam olejów, bo tak to wiesz, osobny układ. Nigdy nie zmieszałem oleju z niczym, nie?
Nie, przeważnie takie, że jak się stoi, to to jak się spojrzy na przyczepę, to leci w oczy.
Są tylko węże, są takie dwie butle, nie?
Aha, większe są, tak? Ha! Pneumatyczny, to zapierdziela!
Jak są całe butle nabite było szczelne, jakby ktoś nawet chciał po, pożyczyć przyczepę, to cztery pięć razy.
A, po powietrze trzyma.
Tak.
Piękny zestaw.
A dopiero w tym roku skompletowany.
Fędzior jak chodzi?
sześć lat.
A kupiony z jakim przebiegiem?
siedem siedemset. Teraz ma ponad dziewięć.
Poważna robota tu widzę jest.
Nie, nie ma lekko.
<laughs>
Ja im tankuję, a oni sobie spalają. <laughs>
Jaka jest wydajność takiej maszyny przeładowczej?
Trzy i pół minuty.
No, no a tu się mieści dwadzieścia dwie tony, dwadzieścia trzy.
Mhm. Czyli ma.
Super maszyna, super chłopaki co robią. Tylko jeszcze by się przydała jedna, to by było wtedy szybciej.
No, bo tak to na jedną.
Ten się rozładowuje, drugi powinien się ładować, nie?
No w tym urządzeniu w rękawie też tam się trochę mieści ten zbiornik.
Ona na, na bieżąco odbierze, tam nie ma w ogóle.
A, czyli jak kończysz to, to tam już jest pusto.
Tak.
Firma czej-dag to jest wszechstronna. Kupujemy te zwierzęta na eksport i pod zakłady mięsne.
Mhm.
Od tego zaczęliśmy. A tu kupujemy wszystkie zboża, począwszy od rzepaku, tak skończywszy na kukurydzy. I suszenie, suszenie. No bo my tak staramy się dosypywać, a z tamtego końca już się bierze, nie?
No na bieżąco, żeby czasowo, tak.
Żeby to starsze nie dłużej niż dwa dni, no. Dwa dni mogą być, ale trzeciego dnia to już trochę za późno do, do worków, bo już zaczyna się grzać, nie? Do suszarni to dobre, bo podgrzane to nie potrzeba tyle palić, nie?
No wiadomo, no to.
<laughs> Nie, faktycznie, jak ciepło idzie do suszarni, idzie prędzej.
Nie, no chyba. Tak, tak jest? Proszę bardzo.
W zeszłym roku mieliśmy dziesięć rękawów, a w tym roku może do stu dojdzie.
Tak jest, to się tutaj...
Także to wszystko wtedy przedłuża się praca i, wyda- i wykorzystanie tej suszarni, nie? Bo co z tego, jak miesiąc czy dwa robi, a później cały rok stoi. Takie urządzenie powinno pracować non-stop, nie?
A w takim rękawie to też może leżeć, to, to jest czasowo ograniczone?
To znaczy w ubiegłym roku mieliśmy do marca i pięknie leżała, tylko z tym, że nie może być mokra, nie?
Nic tam...
Najlepsze to do trzydziestu, a jak ponad trzydzieści, tak do trzydziestu pięciu jeszcze ryzykowne, ale już ponad trzydzieści pięć to nie.
Do trzydziestu. Hmm.
To już my nie, nie dajemy. Rolnika nie przetrzymywać za długo, szybko zabrać, odebrać wszystko, żeby nie jechał z powrotem. No i dobrze zapłacić oczywiście. I szybko, i szybko.
Tak jest, to jest perspektywa rolnika, tak?
Staramy się szybko. Staramy się szybko, ale to jest teraz te ceny tak olbrzymie, w olbrzymim tempie rosną, że, że tej kasy to już nie wiadomo ile trzeba, nie? Bo my kupujemy, a niektórzy biorą. O, ten bierze po tyle, a ten bierze po tyle, a nie, my tylko płacimy tyle, ale kupujemy. <laughs>
Dronem latamy do ujęcia.
Taka piękna wilgotność.
<laughs> Pół cena, tak?
Tak. Coraz więcej jest y, suchszych kukurydz, także tam poniżej trzydziestu. Rzadkością są już takie trzydzieści dwa, to tam na początku się dużo tego zdarzało, nie?
Mhm.
Teraz wszystko już doszło, także jest, wszystko jest w normie. Można dopłacać rolnikom i to cieszy. To jest cała sterownia suszarni, główne centrum dowodzenia.
Mhm.
Także dzień i noc tutaj siedzimy, no i sprawdzamy, czy wszystko jest w porządku. Wilgotność możemy sobie zmierzyć. Suszarnia za chwileczkę zrobi upust, robi to sto czterdzieści pięć sekund.
Czyli co, sto czterdzieści pięć sekund to osiemset ile? pięćdziesiąt?
osiemset trzydzieści kilogramów wypuszcza.
Jest wysuszone.
Jest wysuszona, tak.
Czyli sprawdzamy to, co wychodzi z suszarni też.
Wilgotność. Wychodzi z suszarni, tak. Przed chwilą nam wyszła wilgotność czternaście, czternaście jeden, czyli jest elegancko. Suszarnia na dobę suszy od siedemset pięćdziesiąt do osiemset ton. Cały czas pobiera sobie z kosza, wysypuje sobie na wybrane zbiorniki. Także ten zbiornik już mamy praktycznie już pełen, siedem i pół tysiąca. Zasusza, za, zasypany yy, kukurydzą, nie? Następny praktycznie już pełen.
No widać, pełen.
Za chwilę nam się zas-, zaświeci czerwona kontrolka, że zbiornik jest pełen, musimy wsypać w następny zbiornik, nie? Kolejny zbiornik tak samo mamy. Troszeczkę mniejszy, dwa i pół tysiąca, tak samo jest zasypany już. No i mamy przygotowane jeszcze dwa zbiorniki na ten sezon pod kukurydzę, myślę, że je zapełnimy. Nie chcemy wię-, suszyć większą temperaturą, dlatego że ziarno pod większą temperaturą zaczyna pękać, no i później się kruszy. Tak jest zalecane w instrukcji suszarni i to najlepiej się sprawdza.
Halo. Od panów dowiedziałem się, że jeden rękaw ma sześćdziesiąt metrów i wchodzi w niego dwieście pięćdziesiąt ton kukurydzy, także bardzo pojemny ten rękaw.
Mam nadzieję, że relacja z tych dwóch miejsc Wam się spodobała. No i będziecie obserwować mój kanał, subskrybować go. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się materiał podobał. Do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Cześć!